Dobrze, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Wrzucę na Face'a lub nawet i na YouTube'a kilka może foteczek. Wracam akurat z konferencji Farmera, akurat dzisiaj Lidzbark Warmiński. Bardzo fajne spotkanie. Nazwa konferencji to był Kierunek Innowacja. Muszę troszeczkę przestawić samochód, bo nie będę nagrywał w trakcie jazdy, tylko tutaj szybką wrzutkę zrobię. Generalnie konferencja poświęcona moim zdaniem, dla mnie to tak, no, przypomnieniu pewnych tam kwestii, troszeczkę o patogenach, o środkach ochrony roślin, w których jakąś nowością są herbicydy na buraka wprowadzone przez Cortevę, bo Corteva była jednym z partnerów. Rejestracja była na tę konferencję darmowa, może najpierw o tym powiem, bo to nie jest w żaden sposób powiązane, ja nie jestem w żaden sposób ani z tym czasopismem powiązany, więc to są moje, że tak powiem, niezależna wrzutka, niezależne przemyślenia. Dzięki Olkowi, dzięki serdecznie koledze, który gdzieś tam mi powiedział, że to się będzie tutaj odbywało, że w ogóle takie coś jest. Mówię, dobra, nie byłem kilka lat, teraz troszeczkę mówić się zaczęło więcej o tych kationówkach, o takich rzeczach i przy okazji po prostu to się udało połączyć, bo byłem dzisiaj rano też zawieźć swoje próbki do badania, po prostu do kolejnego tam sprawdzenia. Akurat tutaj w przypadku moim to jest podburak cukrowy, bo podburak się staram co roku to robić, więc że tak powiem, z mojej strony no niezależne, nie, no mój po prostu wyjazd kompletnie prywatny, żeby przypomnieć sobie trochę rzeczy, spotkać się gdzieś tam też z ludźmi. Miłe też spotkanie, bo jedna pani doktor, jeżeli się nie mylę, już może i profesor, która uczyła mnie za czasów, że tak powiem, mojej nauki. Także na szybkości, o co tutaj chodzi, co tam się działo i kilka pytań też, które ja zadałem, wam przedstawię. Czyli tutaj mówię, jeżeli chodzi o choroby, takie rzeczy, no to tutaj no każdy zarządza w swoim gospodarstwie po swojemu, ja w to nie wnikam, ja robię, no i jeżeli chodzi właśnie też o środki ochrony roślin, czyli tutaj grzybówki, z jakichś tam nieoficjalnych źródeł słyszałem, że mają być dosyć dobre ceny na środki ochrony roślin, mówię tutaj o grzybówkach, więc zobaczymy, co ten sezon przyniesie. Fajnie by było, żeby chociaż tutaj dało się trochę w dobie tych wysokich kosztów Troszeczkę może ograniczyć, ale zobaczymy. Jeżeli chodzi o same substancje fungicydowe, to tutaj żadnych cudów nie ma. Jakiś czas temu, to 2 lata temu chyba tak, prochloraz wycofany. I ostatnimi czasami te środki ochrony, no do najtańszych to one nie należały, tak moim zdaniem, a jeżeli chcesz chronić w miarę dobrze, to już w ogóle. Ja te ochrony w swoim, że tak powiem, doświadczeniu i gospodarstwie mieszam, ja nie przekraczam danych tam założonych kwot. Dla mnie osobiście zabieg T2, ja do tego zabiegu się bardziej przykładam niż do zabiegu, ale pod warunkiem też płodozmianu, bo do tego też podchodzę, tak? Staram się przynajmniej dwie substancje czynne zastosować na tę jedynkę. Tę jedynkę ostatnio też opóźniałem. U mnie to jest z reguły, dobrze wiecie, że to jest triazol z morfoliną. Morfolina jest bardzo często, to jest fenpropidyna, tak? Ja do tego w ten sposób podchodzę. Jeżeli chodzi o tę dwójkę, tutaj czasami bardziej poszaleję, jeżeli jest potencjał do tego, jeżeli tego potencjału nie widzę, no to też staram się nie inwestować. To jeżeli chodzi o te środki ochrony roślin, to tyle. Jeżeli chodzi o kwestię nawożenia, tutaj znowu się przewinął temat dbania o pH, no i w przypadku uregulowanego pH, no to dbamy o mikroelementy. To jest też wiadomy temat, jakby no podstawa, jakby no wałkowanie dalej podstaw, o które każdy gdzieś tam powinien dbać i chyba o tym już zostało bardzo dużo powiedziane i u mnie na kanale, i u wszystkich, u większości może, tak? No i to by były te tematy nawożenia, czyli wpływ pH, czyli czym wyższe pH, lepsze wykorzystanie azotu, porównanie jakieś było przy stosowaniu 100 kg i 150 i wpływu tego, ile z tego azotu faktycznie zostanie przetworzone przy pH, tam nie wiem, już 5,5, a 6,5, także no pH jest podstawą. U mnie w tej chwili leżą dwie łódki wapna, dzisiaj przyjechała druga łódka wapna, więc prawdopodobnie na dniach, jeżeli warunki pozwolą, teraz jest -7, jest duża szansa na to, że będę wapnował rosnącą pszenicę, czyli tam będzie rozrzut co jakieś 10,5 metra, czyli w moim rozstawie opryskiwacza ścieżek technologicznych 21 metrów będę jeździł co 10,5 metra, czyli ścieżka i pomiędzy ścieżkami. Tak. I będę dorzucał pewno po jakieś 2 tony wapna. Jeszcze zobaczę, jak będzie dolatywało to wapno, bo warunki uważam, że są na taki zabieg świetne, a ja nie patrzę na to, że troszeczkę się te rośliny pogniotą. A będę miał w tym roku na tym polu akurat rzepak, więc zależy mi na tym też, żeby te pH podregulować, czyli to będzie dawka pewno pomiędzy, jeszcze spojrzę w badania, między tonę a 2 tony wapna. Nie mówimy tu o CO, tylko o wapnie, nie? Akurat ja mam w tym roku Morawicę i Nordcal Standard Cal. Będę porównywał sobie też stopień do mielenia tego wapna, chociaż jedno i drugie uważam, że jest bardzo dobre. Wcześniej miałem wapno granulowane jako wapno doraźne, bo już mam zasiany tam rzepak i tam chciałem troszeczkę to podregulować, bo z badań wyszło mi, że tam wymaga tego ta regulacja. Jeżeli chodzi o same nawożenia, to już były moje prywatne rozmowy i nie będę tutaj podawał, z kim te rozmowy były, natomiast jest to kadra naukowa. Oczywiście nie, no musiałem zapytać też o temat kationówki. Tutaj jeżeli chodzi o doświadczenia, no to rozbieżności są tak potężne, że na chwilę obecną i z tych rozmów, które ja przeprowadziłem, ja to chyba zrobię, bo ja dzisiaj próbki zawiozłem akurat do Olsztyna, mam próbki przygotowane do Gdańska. Ja do tego podchodzę tak jak mówiłem. Przede wszystkim chłodna głowa, realne nawożenie albo inaczej kalkulacja pod realny do osiągnięcia plon na danym typie gleby. Jeżeli chodzi o sam kompleks sorpcyjny, ja wychodzę z tego założenia, że to jaką masz glebę, to ile masz cząstek spławialnych w tej glebie. Inaczej będziesz zachowywał się na glebie, gdzie masz metr gliny, a inaczej będziesz się zachowywał na glebie, inaczej ja bym się zachowywał, bo z niektórymi ludźmi ciężko w ogóle dyskusję podejmować, co ja widzę i u siebie na kanale, i też nie u siebie, gdzie chyba słuchanie i czytanie ze zrozumieniem lub pobieżne oglądanie danych kanałów lub wypowiedzi rolników, kolegów moich też z bardzo dużym doświadczeniem, większym doświadczeniem ode mnie, jakby no to się w ogóle ciężko się czyta ciężko to się czyta, a gdzie prowadzić jakąś dyskusję. Więc ja tak jak mówię i dalej to podtrzymuję, nawożenie pod realny plon, absolutnie ja na moich glebach nie zamierzam rezygnować z nawożenia. Jeżeli wchodzę na nowe działki, jakby podbijam to, co mówiłem. Nie jakieś śmieszne, nie wiem, dawki, tylko przynajmniej do średniej, doprowadzenie przynajmniej do średniej zasobności potasu i magnezu. Ja do tego podchodzę w ten sposób. Może te cudowne bakterie zrobią jakieś cudowne rzeczy, nie wiem, w kolejnych latach, ale podstawa, czyli pH, to jest podstawa podstaw. Jeżeli masz nawozy naturalne i masz możliwość doprowadzenia tego, to myślę, że od tego trzeba zacząć, a potem możemy tworzyć i kombinować jakieś tam inne rzeczy. Jedna rzecz, która się pojawiła.
Niezależna od pH. To jest poziom, zbadanie poziomu wapnia w glebie i tu widzę u siebie pole do poprawki i widzę pole do poprawki jeszcze w buraku cukrowym, bo tak jak wiecie, plon wystrzelił bardzo dobry, a tej polaryzacji dalej zabrakło i ja tutaj widzę jeden składnik, może ktoś podpowie albo ktoś, z kim rozmawiałem też na ten temat, może napisać w komentarzu. Mam zbilansowane wszystko praktycznie. Mikroelementy również, pH jest odpowiednie, potasy nawożenia na plony 50-60 ton, czyli absolutnie realne do osiągnięcia. Jednego składnika nie bilansowałem i ten składnik występuje, to nie jest wapń, chociaż to jeszcze też możemy wziąć pod uwagę, ale to nie chodzi mi tutaj o wapń i on występuje w niewielu nawozach. No i to jest właśnie ten składnik, który, ale ja nie będę na razie o tym mówił, bo ja najpierw muszę to potestować na sobie, nie? No i oczywiście mikroelementy przy danym pH, no to też musimy o to dbać, nie? Poruszyłem też ten temat oczywiście tej słynnej kationówki, słynnej, no może nie słynnej, tylko kurwa się przewalać zaczęła ta kationówka ostatnio. Dla mnie to jest popadanie, może nie w paranoję, ale takie szukanie chyba, jak może ktoś ma za dużo czasu i to może tak. Badanie tego wapnia uważam za stosowne. Badanie gleby jak najbardziej, jako podstawę. Uregulowanie pH, doprowadzenie do średniej i nawożenie pod realny plon. Ja nawożę rzepaki pod 3 tony, nawożę zboża pod 5 ton. Te nawożenie w ten sposób, który ja wam mówię, ono się u mnie sprawdza naprawdę z dużym powodzeniem i mimo może nie nieciekawych, bo ja uważam, że ja mam dobre gleby, ale nie mam bardzo dobrych gleb, czy tam cudownych, gdzie mógłbym sobie, uważam, że nie mógłbym sobie pozwolić na zaniechanie nawożenia i to kadra naukowa, że tak powiem, tutaj mi potwierdziła, czyli nie, jeżeli masz wysoką, bardzo wysoką, tak, ograniczamy. Jeżeli jest niska, czyli stara szkoła, ja prowadzę starą szkołę z jakimiś tam lekkimi nowinkami, czyli tu będziemy tworzyli tam no takie tam swoje, powiedzmy, poezję z tymi tam bakteryjkami, z czymś, ale to bardziej, ja tego nie ukrywam, pod YouTube'a, mi się nawet nie chce tego robić, ale tak mnie ciekawi to, no z drugiej strony to nie jest aż tak, i tak na te pola jeżdżę, więc zrobimy tam sobie trochę badań, takich po prostu w ramach takiej rozciągnięcia tego, żeby content był, żebyśmy mieli o czym gadać, nie? Trochę. Ale stara szkoła, czyli ja tutaj mówię, wchodzę z bardzo niską, niską, ja robię naddatki bilansowe, mi się to sprawdza. Co wy myślicie, nie wiem. Wracając do książek, tu jest przytaczany William Albrecht między innymi. Słuchajcie, to są publikacje z lat 20., z lat 70. Z osobami, które rozmawiałem, tak, były te Materiały za ich czasów, no bo nie za moich, no wiadomo, że nie za moich, nie? Za ich czasów błędy pomiarowe są, rozstrzał pomiarowy jest strasznie duży. I to nie są słowa moje, tylko to są słowa ludzi z bardzo dużym doświadczeniem, którzy się skupiają na tej, może tutaj źle, bo powinienem zapytać 5 naukowców, ale ja tego nie robię dla was, tylko akurat ja pytałem, ja tylko się dzielę swoimi informacjami, które dzisiaj przegadałem. Także jeżeli chodzi o te tematy nawożenia, ja tutaj na chwilę obecną nic nie zmieniam. Odświeżyłem sobie tą wiedzę. Badanie wapnia na 100% będzie wprowadzone u mnie. I tutaj co robić? To jest właśnie ten temat, czyli doprowadzamy te pH do zajefajnej, że tak powiem, normy, czy tam do zarąbistego tego pH. Co dalej, nie? Bo potem łapiemy się na tym, że może mamy za mało tego wapnia, to jest super, że o tym się mówi, że ta kationówka, to wszystko, że zaczęło może zwracać, no, mi na przykład też na to uwagę, bo może tych pytań bym nie zadał, bo prawdę mówiąc, jak już pojadę na takie szkolenie, to się skupię i na tym, i tego posłucham, ale w ciągu nawału pracy, w ciągu dnia wysłuchanie wszystkich tam podcastów, tego wszystkiego nie jest proste, nie? Więc tutaj to jest kierunek, w którym ja na pewno po odświeżeniu tej wiedzy będę szedł. Co właśnie też na YouTubie się przejawia, czy pojawia, przewija. pH wysokie, załóżmy 6,5-7, a mało wapnia w kompleksie, czyli saletrę wapniowa, ten gips, czyli rzeczy, które podniosą nam wapń, ale nie podniosą nam pH. Niekoniecznie szedłbym z moich doświadczeń, bo ja stosowałem kupę lat duże ilości siarczanu amonu, ja chyba że przebiję te pH. Ja stosując ten siarczan amonu i stosując normalne dawki wapna, ja nie mogłem przeskoczyć tego i przebić tego pH, nie? Także to jest fajne. Tu na tych rzeczach chyba można bazować i na zasobnościach, i ja na razie, znaczy no jestem przekonany, na razie na tym zostaję, nie? Jeżeli chodzi o tematy bakteryjne, ja tego tematu tu nie poruszałem, dla mnie to jest temat bardzo prosty. Jeżeli u mnie jest dostępne są oborniki, są dostępne gnojowice, moim zdaniem te preparaty są za drogie. Za drogie w stosunku do po prostu rzeczy, które ja osiągam. Ale to przetestuję, nie? Przetestuję to dla siebie i poniekąd trochę dla Was. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może pobierzemy właśnie próby glebowe. Nie wykluczam tego, z żadną firmą nie jestem powiązany, robię to po prostu z takiej czystej ciekawości. Czyli tu mamy ten temat załatwiony. Dopłaty bezpośrednie, wygląda to znowu coraz gorzej. My jesteśmy oczywiście na przedwiośniu, więc jesteśmy uśmiechnięci, bo za chwilę lecimy w nawozy i się też kochamy swoją pracę I mamy, że tak powiem, temat tutaj do osiągnięcia plonów, bo o to walczymy, a finanse, jak wiadomo, w rolnictwie nie są najważniejsze, bo byśmy już to pewno wszyscy tą naszą pasję i miłość do rolnictwa rzucili, dlatego tutaj tym się mocno nie przejmujemy. Ten temat dopłat, czyli 300 hektarów, czyli maksymalnej punktacji jakby 300 hektarów w ekoschematach jeszcze nie jest klepnięty, nie wygląda to dobrze. Ekoschematy dalej uważam, że to są durne rzeczy. Jak całe te dopłaty utrudnia ta papierologia, to wszystko jest moim zdaniem, no to jest takie błędne koło. Pojawił się też temat jakichś takich kredytów węglowych, które, wiesz, to ktoś się wypowiadał, że chyba 2 lata już. Tu akurat to trzeba by było zapytać ludzi z YouTube'a, bo chyba tutaj akurat nieprofesjonalny się na ten temat wypowiadał. Ja tego nie oglądałem, ale padła tylko taka informacja, że przez 2 lata żadne pieniądze nie zostały wypłacone w Polsce. Ja tak to zrozumiałem. Może się mylę, to mnie poprawicie w komentarzach. Więc kurde, no słuchajcie, jeżeli my już pracujemy na tych polach, inwestujemy na przykład w sprzęt do bezorki, gdzie w tym roku ma być właśnie jeden punkt obcięty, czyli z 4 punktów na 3. Jeżeli się nie mylę, bym musiał w te zdjęcie jeszcze luknąć. Wymieszanie słomy z glebą, tak samo z 2 punktów na 1, czyli tutaj ograniczamy, znowu są ograniczenia dopłat. Poinwestowane pieniądze w integrowaną produkcję roślin, ona już chyba teraz ma wynosić 800, nie wiem czy w następnym naborze nie będzie, albo już w tym w okolicach 600. Czyli to już jest kolejne ograniczenia, a pieniądze są poinwestowane. Ludzie mają pieniądze poinwestowane w integrowaną. Trzeba policzyć, czy to w ogóle się zamknie, czy to w ogóle integrowana się zamknie przy takiej ilości papierów. Ja częściowo integrowaną mam, więc i tak samo mam, jak wiecie, całe gospodarstwo w bezorce. Zainwestowałem w maszyny do bezorki, żeby być konkurencyjny, żeby było mi stać na zapłacenie dzierżaw, żebym mógł osiągnąć przynajmniej pułap 1000, 1100, 1200 zł, załóżmy dopłat. I to się wszystko w tym sezonie już się wszystko rozjechało. Pierwszy rok ekoschematy jeszcze w miarę się zamknęły, drugi rok i trzeci już się wszystko rozjeżdża. I oni się teraz obudzili z ręką w nocniku, bo oni dobrze wiedzą, jacy Polacy są cwani, nie? Bo każdy poinstalował sobie aplikatory do gnojowicy, zaczął robić bezorkę. Oni chyba są w szoku, oni nie myśleli, że ludzie tyle tego zaczną robić. Kontrole może jakieś tam są, ale doskonale sobie z tym radzimy, no bo w końcu jesteśmy Polakami i wiemy, jak do tego wszystkiego podejść. Także no to nie wygląda za ciekawie.
I to były te główne tematy, które tutaj były. Konferencja dla mnie świetna. Może nie będę tam jakby co roku tego powtarzał, to jest wszystko jeszcze kwestia czasu, bo teraz akurat jest, przymroziło i się nie chce robić po garażach, jak jest minus 7 czy minus 10, także mogłem sobie na to pozwolić, ale ogólnie z mojej strony w pełni mogę polecić, bo naprawdę petara, petara, to fajne szkolenie. Kawka, herbatka, kurczę, obiadzik, ciasteczko, spotkanie z ludźmi, możliwość zadania pytań po prostu no kadrze naukowej. To jest to, czego ja oczekiwałem i co naprawdę można polecić. Akurat tutaj w tym przypadku ilość miejsc na pewno ograniczona, natomiast szkolenie ku mojemu zdziwieniu było, ta konferencja była bezpłatna, także petarda. Jeżeli wy jeszcze tak na koniec chcecie, znaczy inaczej, łapiecie ten zielony ład, łapiecie te wszystkie tematy, czyli tam za chwilę, nie wiem, przestaniecie kompletnie, nie wiem, nawozić swoje pola, mówię tu o NPK-ach albo PK, czy w ten sposób będziecie podchodzić. Ja gospodaruję na średnich glebach, doprowadzam swoje pola do ładu i składu i to summa summarum uważam, że wychodzi dobrze, o ile nie mówiąc bardzo dobrze, ale każdy rok jest inny i wiecie dobrze, że też miałem 2800 rzepaku, też miałem 40 ton buraków i miałem 100 ton buraków, bo każdy rok jest inny. Tylko uważam, że trzeba podchodzić do tego względnie z głową na karku i zakładać realizm i realność plonów i tak samo realizm w przypadku dzierżaw i propozycji. Takie jest moje zdanie na ten temat. Czy ktoś się ze mną zgadza, czy nie, to już zostawiam dla Was. Także konferencja super i jeszcze coś miałem na koniec powiedzieć, ale niestety zapomniałem, więc udaję się do domu. No, trzymajcie się. Hejka badejka.